Witajcie kochani, witam Was serdecznie w kolejnej recenzji. Dzisiaj mamy też unboxing, czyli pierwsze otwarcie kart. Karty polskie, mandale, kluczem w labiryncie życia. Tak się nazywają. Anna Gorzkowska jest autorką. Talia 24 karty z podręcznikiem. Studio Astropsychologii, coś więcej niż psychologia. Tak jest wydawcą. No dobrze. <clears throat> Otwórzmy sobie z folii. Pudełko jest potężne. Nie wiem, dlaczego jest tak duże. Zaraz się przekonamy, co tutaj tą wielkość nam tworzy. Ojejku. Tak. <clears throat> Okej. Zobaczmy, tu jest książeczka, widzę. No dobrze, zobaczymy. Tutaj zobaczmy u góry. Mamy informacje. Możecie, słuchajcie, przeczytać. Mam nadzieję, że ładnie nam ostrzy. <clears throat> Z tyłu jest troszeczkę napisane, to może przybliżę. Mam nadzieję, że ostrzy ładnie. Przeczytajcie sobie, co tu napisane. Tu już widać kart kilka. Tutaj mamy książeczkę. Teraz zobaczymy. I tutaj mamy te karty. I tu jest chyba jeszcze jedno. Aha, pudełko. Takie cieniutkie. I co to jest teraz? Przekonajmy się, co to jest. Oh my gosh, to jest nic. To jest takie pudełko, żeby... No to powiem Wam, że teraz nie rozumiem trochę po co. Po co to jest zrobione? Szkoda tego papieru, tej folii tyle. Tu są jakieś takie, widzicie sami. No dobrze. Dla mnie to jest totalna porażka, powiem szczerze. Totalna porażka, bo płacimy tutaj, za co my płacimy? Bo na przykład ja to wyrzucę, bo ja tego używać na pewno nie będę. Zobaczcie, nie mogę tutaj przechowywać książeczki i kart, bo mi to będzie wypadać, jak postawię, no wiadomo, to było odwrotnie, prawda? Tu było. Ale jak ja to postawię z książkami, to będzie mi to wylatywać. Więc dla mnie to jest bez sensu. Co to się dzieje ostatnio z tymi wydaniami? Jakieś takie... Co to za pomysł jest w ogóle? Jakiś do góry nogami. No, wybaczcie, kochani, ale ostatnio coś trafiam ciągle na jakieś dziwne... Och... I tyle. Generalnie zobaczcie, płaci się za to, A tak naprawdę tylko tyle mamy tu, tyle dostajemy. Zobaczmy, co w książeczce. Tutaj mamy też coś napisane na temat też autorki. To kto ma ochotę, to sobie proszę zatrzymaj i przeczytaj. Zobaczmy, co tu mamy w tej książeczce. Mamy wydanie pierwsze Białystok 2010. No to może przez to to pudło takie wielkie. Właśnie byłam bardzo zdziwiona, to są stare karty. To dlatego, bo kiedyś to były właśnie tego rodzaju pudełka. No i wszystko jasne. Powiem Wam, uff, aż ulgę czuję teraz, bo na dzień dzisiejszy pewnie by to wydanie inaczej wyglądało. No to się cieszę. No to się naprawdę, kochani, teraz cieszę. Dobra, recenzja od autorki, wstęp, medytacje z mandalą na przestrzeni wieków, jak korzystać z kart terapeutycznych. No i tutaj mamy trochę podpowiedzi. Mandala, definicja, historia, zastosowanie, wybrane aspekty analizy na podstawie literatury, moje autorskie mandale. Później klasyfikacja mandali, istoty anielskie, znaczenie, przydatność mandali dla człowieka, jego działalności. I potem na końcu ankieta, bibliografia, spis ilustracji, przesłanie na zakończenie. Tak to tu wygląda. Recenzja. Co to za recenzja? Aha, jakaś pani Halina Szejak, wel Żeak? Znawczyni mandali. Okej. Czyli jakaś osoba tutaj robi recenzję. <clears throat> Jakaś pani. Później parę słów jest od autorki. Później mamy ten wstęp. To może zobaczmy po prostu dalej. Medytację. O, jak korzystać z kart, no to już takie podpowiedzi dla nas. Medytacja z jedną braną kartą, karta dnia. Czyli jak możesz pracować, masz podpowiedzi, układ trzech kart, układy wróżebne dla bardziej zaawansowanych. Miecz, rozkład partnerski. <clears throat> Kolejne.
To wyjaśnienie tych mandali, no to tak jak tam widzieliśmy. Dobrze. Wprowadzenie, jakieś połączenia, też tu widzę zagadnienia astrologiczne, połączenia z żywiołami, krótka charakterystyka znaków zodiaku też się tutaj pojawia. 12 znaków widzę klasycznie, mamy żywioły i słowa klucze, domy horoskopowe i ich znaczenie w połączeniu z planetami, znaczenie domów horoskopowych ze względu na potrzeby ludzkie, znaczenie pozycji świateł, cykle lunarne, czyli na temat księżyca tutaj też mamy, czakry jako lekcje do wyższej świadomości i też o czakrach. No myślę, że ta treść, którą teraz przeczytałam, dosyć ciekawa, z różnych stron, z różnych perspektyw wzięte pod uwagę właśnie praca tutaj z tymi kartami, ale też taka fajna wiedza, która daje informacje z różnych obszarów, prawda? I co tutaj mamy? Mamy mandalę, na przykład mandala sukcesu, energetyka, że procentowo yin i yang, czyli pierwiastek żeński, męski, żywioł, runa, dom astrologiczny, księżyc, cykl lunarny, planeta, wibracje, czakra, organy, kolor radiestezyjny, moc promieniowania, archetyp, istota opiekuńcza. I tyle na temat każdej. No i tutaj, jak widzicie, coś tutaj mamy po parę słów. No wiadomo, trzeba tu przeczytać wcześniej, żeby wiedzieć, w jaki sposób korzystać z tych kart. Powiem szczerze, jeszcze takich kart nie mam, więc też musiałabym się tu wczytać, żeby wiedzieć po prostu, jak z nimi pracować. Znaczy według tego, jak autorka, tutaj wiadomo, można sobie medytować z danym obrazem i tak każda tutaj karta, coś jeszcze tutaj mamy. Klasyfikacja mandali na podstawie 7 czakr. Na podstawie archetypów z Wielkiej Rundy mandali. No dla mnie tu jest dużo nowości, słuchajcie, też jakichś takich, które nie znam. Opis mandali według numeracji uwzględniający ich terapeutyczno-lecznicze działanie.
Mandale i żywioły, wartości promieniowania, no takie jakiś zarys pewnej perspektywy, pewnej wiedzy, która tutaj, prawda, na pewno dla pewnych osób będzie przydatna. Jakaś ankieta. No dobrze. Bibliografia. Przesłanie na zakończenie. I jakieś tutaj podpowiedzi. No ale ponieważ jest to bardzo stare wydanie, bo tak jak mówiłam, 2010 rok. No dobrze, no dobrze, no dobrze. To idźmy teraz, zobaczmy same karty. Pudełeczko takie tekturkowe, jak to dawniej. No, one są... Aha, nie, to są tyły, bo myślałam, że są dwustronne. Okej, mają jakieś tu złocenie, słuchajcie, na boczku. No te złocenia wcześniejsze właśnie z tych lat 2010, z tamtej ery, że tak powiem, były troszkę inne, ale dosyć, dosyć ładnie jest to zrobione. Jest to dosyć ładnie zrobione. Ciekawa jestem, czy tu na pudełku nie ma innego roku na przykład, bo trochę jestem zadziwiona, słuchajcie, że takie z 2010 to się wyleżały gdzieś na półkach tyle lat, zanim do mnie trafiły. No dobra. No dobra, może tu jest jakaś data? Nie ma też. No to pewnie ta 2010 z książeczki będzie obowiązywać. No dobrze. Zobaczmy może najpierw ich wielkość, bo są kwadratowe, ale dosyć duże, 11,5 na 11,5, tak. Dokładnie tak. Czekajcie, już Wam odwrócę. Aha, czyli to tak może będzie. Ok, może troszkę przybliżę, będzie lepiej widać. Tak, i teraz widzę, że tu mamy też runy na dole, na każdej. I tu jest u góry hasło. Tak. No nie wiem, kochani, co wy myślicie o tym? Jak wam się taka idea podoba? Czy może ktoś z was pracuje z tego rodzaju kartami?
Czekajcie, się odwróciło. Sama nie wiem, co mam myśleć, powiem Wam. Wiem, że są osoby, którym zależało na moim zdaniu. Jejku, muszę się tu postarać bardziej. Co ja tu myślę o tym? No właśnie, to się chyba kłóci, słuchajcie, z tą moją praktyką, bo jeżeli chodzi o moją praktykę duchową, ja pracuję z kolorami bardzo dużo. Faktycznie z kształtami, z symbolami pracuję bardzo dużo, ale niekoniecznie z mandalami stworzonymi przez kogoś w jakiejś intencji, bo każdy ma jakąś swoją potrzebę, swoją perspektywę, więc gdybym chciała pracować z mandalami, to zdecydowałabym się na stworzenie sama swoich, dla siebie, wiecie, do takiej właśnie pracy indywidualnej. Same rysunki jakby, mandale barwne. Widzę, że jeżeli chodzi o barwy, to tutaj zdecydowanie mogłabym pracować z barwami, kolorami właśnie, wibracjami. <clears throat> Cała reszta, chyba nie czuję tego zamysłu tutaj do końca. No wybaczcie, kochani, wiem, no ja mam swoistą praktykę energetyczną, duchową właśnie i te karty są dla mnie, no na pewno dla kogoś są fajnym pomysłem, ale to musi trafić do odpowiednich osób. Dla mnie jest to jakiś pomysł jakiejś osoby tutaj, która sobie stworzyła, autorki tutaj, prawda, Anny Gorzkowskiej. Podzieliła się z nami jako kolektywem pomysłem swoim na ścieżkę rozwoju duchowego, na to wspieranie witalności, zdrowia i tak dalej. To jest fantastyczne. Tutaj dziękujemy bardzo jako kolektyw. Na pewno trafi do osób, które będą to doceniać i z tym sobie pracować. Natomiast ja zdecydowanie, dla mnie jest to talia już na dzień dzisiejszy, na ten moment, tak czuję, bardziej kolekcjonerska. Muszę przeczytać sobie w książeczce, jaki jest zamysł tutaj autorki, jak podpowiada, w jaki sposób pracować z tą talią i może wtedy, kiedy przeczytam tą podpowiedź, może to do mnie trafi. Póki co, no te karty do mnie nie trafiają. Nie czuję ich i nie ma tutaj dla mnie jakby treści, która by była dla mnie, rozumiecie? No bo każdy, wiadomo, szuka czegoś innego, prawda? Ale, czekajcie, podniosę. Na pewno są tu osoby, dla których jest to fajne, jest to wartość. Jeżeli ktoś lubi pracować z mandalami stworzonymi przez kogoś, to na pewno ucieszy się tutaj ta osoba. Gdzieś mi się tu pobrudził stoliczek od tych kart, nie wiem, może od tej farby tutaj z boku. Tak, dobrze, no to oceńmy sobie w takim razie. Są dosyć twarde, aczkolwiek mam takie poczucie, że są troszkę bardziej kartonikowe. Nie są jakoś bardzo laminowane, są bardziej, tu z tej strony w ogóle, o, taka strukturka troszkę, z tej strony są bardziej gładkie. Powinny dosyć długo wytrzymać, natomiast jakby się bardzo, bardzo tak tasowało, to wiadomo, złocenie się zetrze z czasem, czy tutaj się może tak na boczkach farfoclować, tak jak zawsze. Czyli jakość a trwałość myślę, że powinny długo wytrzymać, aczkolwiek brak laminacji takiej większej mogą się brudzić troszkę, no więc dajmy 8. Jeżeli chodzi o sam zamysł, no wiadomo, to jest jakaś technika, to jest pomysł autorki, to nawet nie powinno się tego oceniać, bo to jest coś pionierskiego, coś jej, coś bliskiego jej sercu. Ona to stworzyła. Wiecie, ja sobie odpuszczę tą ocenę, bo ja czuję, żeby to by było nie fair, to by było nie w porządku, oceniać coś takiego. Cudownie, że to zrobiła, cudownie, że się zdecydowała, żeby to wydać, żeby to wypuścić, więc ja doceniam tutaj przeogromnie wkład w naszą wiedzę kolektywną. Dziękuję serdecznie autorce, że zdecydowała się podzielić z nami jako kolektywem właśnie swoją pracą. Na pewno są osoby, które docenią, które tego potrzebują, bo zawsze jeżeli coś stwarzamy, to zawsze to jest dla kogoś później, prawda, wartością i właśnie powinniśmy się w ten sposób dzielić z innymi, z kolektywem, swoimi stworzonymi kreacjami, bo jest to fajne, jest to fajne. Czekajcie, troszkę muszę nam, o, żeby widzieć całość, że każdy coś tam stworzy, zbuduje i może się potem podzielić i są osoby, które to potem lubią. Dajcie znać, co myślicie, jak Wam się te karty podobają. Czy korzystacie, może znacie, może lubicie z nich korzystać, jak korzystacie. Tak, to zdecydowanie jest fajna informacja. Niektóre osoby czytają komentarze i później są w stanie też same jakby lepiej skorzystać z danej talii. Także dajcie znać, jakie jest Wasze zdanie, jaka jest Wasza opinia na temat tych kart. Utulam mocno, słuchajcie, i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Pa, pa!